Cześć, witajcie, to druga część wyjazdu w góry. Oglądajcie do końca. Michał? Tak? Może pójdziemy na jakiś spacer? Nie jest zimno, jest tylko troszkę y, jest śniegu. Oczywiście, możemy pójść. No dobrze, to powiem to dziewczynkom. Zapytam, czy chcą iść. Dziewczynki, chcecie iść na spacer? Tak, tak, bardzo. A weźmiemy Bibi? Hmm, możemy wziąć. Nie ma problemu. To zapnijcie jej smycz i chodźmy. Dobrze. Aniu, potrzymaj Bibi, a ja jej zapnę obrożę. Okej, jeszcze do obroży trzeba doczepić smycz. Klik, gotowe. Teraz możemy wziąć Bibi na spacer. A więc gdzie idziemy? Pójdźmy może przed siebie. Najpierw pójdźmy prosto, później skręćmy. No, dobra. Zobaczcie, tam jest jakiś konkurs. Aha. Chcecie w nim wziąć w nim udział? A jaki to jest konkurs? Podejdźmy bliżej i się dowiedzmy. Konkurs dla całej rodziny. Ale o co w nim chodzi? Zasady. Mhm, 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 dobrze. To jest taki konkurs dla całej rodziny. Kto szybciej zaplecze, czyli zrobi taką jakby bransoletkę zrobi z takich gumeczek małych. Ale kiedy to się odbędzie? To się z- odbędzie za dziesięć minut. A więc lepiej chodźmy, jak chcemy wziąć w tym udział. Schowam tą karteczkę. Ja chcę wziąć w tym udział. Ja też. Ja też chcę. Ja też chcę bardzo. A więc chodźmy. O, cześć! Cześć! Będziecie też brali w tym udział? Tak, tylko że ja, Marcin, Paweł i Aleks, bo Maja jest troszkę za mała o rok na to. No dobra, to będziemy chyba przeciwnikami. Chyba tak, na to wygląda. Uwaga, uwaga, dwie przeciwne rodziny. Rodzina Overbeck i rodzina Hauser. Z, uwaga, zawody polegają na tym, kto zrobi najdłuższy łańcuch z gumeczek. Ja pokażę teraz jakich. Są to takie gumeczki. Rodzina Hauser przeciwko rodzinie Overbeck.
Kto zrobi najdłuższy łańcuch i najładniejszy, wygrywa zawody i przechodzi do kolejnej rundy i, przy, i są trzy rundy. Pierwsza, druga i trzecia. A więc pierwszą rundę zaczynamy. Uwaga, gotowi do, gotowi do startu, start! Gumeczki, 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 mamo! Ojejku. Przyniosę. Paweł, Aleks, leć po gumeczki. Dobrze. Proszę. Ja pójdę. Jeszcze gumeczki są nam dużo potrzebne, jest gumek. Myślę, że tyle wystarczy. Okej, już wracam. Robimy szybko. Dobra, szybko. Mama, przynieś gumki. Dobra. Proszę, żółte gumki. Mamy. No jeszcze jakieś. I fioletowe. Okej, i różowe jeszcze przynieść. Okej. Ale to wygląda? Wow, ile gumek. Ciekawe, kto zwycięży. Pokażemy Wam szybko, jak się robi takie bransoletki. Bierzecie jedną gumkę, drugą i teraz musicie tak wziąć jedną gumkę, przełożyć przez drugą. O! I już. Koniec czasu, piętnaście minut. Skończone. Więc zobaczmy, jakie efekty. Proszę rozłożyć swoje łańcuchy na środek. Tę konkurencję na sto procent wygrywa rodzina Hauserów. W porównaniu do ich łańcucha, a w porównaniu do państwa łańcucha. No to jest ogromna różnica, niestety. A więc przykro mi mówić, ale tę konkurencję wygrywają rodzina Hauser.
Brawa wielkie! Oczywiście te łańcuchy, które Państwo Overbeck i Hauser zrobili, można zabrać do domu na pamiątkę brania udziału w konkursie. Na jeszcze nie powiedziałam jednego. Na każdą konkurencję macie tylko piętnaście minut. A więc teraz druga konkurencja. Uwaga, druga konkurencja polega na tym, żeby to konkurencja, ta konkurencja była dla rodziny. Teraz jeszcze zostały nam, mówiłam trzy, ale to będą cztery konkurencje, bo jedna dla całej rodziny, druga dla, dla yy, każdego z Was, a więc yy, poczekajcie, muszę Was obliczyć. Raz, dwa, trzy, cztery. No to dobrze mówię, cztery konkurencje będą. Tak, yy, pięć w sumie, bo liczyć z rodziną to jest pięć konkurencji, a zostały Wam cztery. Mówiłam na początku, że będą tylko trzy, ale będą cztery jeszcze. A więc zaczynajmy, nie będę przedłużać i Was zanudzić. Druga konkurencja jest dla mam. Ugotuj jak najszybciej ciasto. A więc mamy idą, szybko biegną. Zaraz będą tu składniki różne i proszę, żeby mamy wyszły na środek. Najpierw pani Overbeck, yy, pani Hauser i teraz pani Overbeck dochodzi. A więc dwie panie, zaraz wam pokażemy je. Dwie, pani Overbeck i pani Hauser zaczynają piec ciasto. Po upieczeniu ciasta. Trzy minuty do końca, prawie ciasta są gotowe. Za minutę, za wami jeszcze dwie minuty. Uwaga. Jeszcze nie będę powiedziałam pani Hauser widzą, że to no, że to miały panie coś ugotować w sumie. Nie upiec ciasto, tylko coś ugotować. Uwaga, trzy, dwa, jeden, została wam minuta czasu.
Uwaga, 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 robi się coraz emocjonalniej, <laughs> tak powiem. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobrze, odliczamy sekundy. dziesięć, dziewięć, osiem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero, zero, stop, stop, pieczenie. Hmm. Obie mamy zdążyły przygotować to samo, tylko w innym smaku. Mamy przygotowały, uwaga, lody. U każdej jest cztery gałki. Mama Overbake przygotowała lody truskawkowe, a mama Hauser przygotowała lody czekoladowe, moje ulubione czekoladowe. A więc chyba jest remis, bo niestety nie mogę wybrać tych, co najbardziej lubię. Choćby znowu zwyciężyła rodzina Hauser, ale jest remis. A więc tu tak, dwa punkty i tu jeden punkt. Rodzina Hauser dwa punkty i y, rodzina Overbake jeden punkt. A więc teraz konkurencja będzie dla dzieci. A więc proszę wybrać ze swojej rodziny jedno dziecko, bo dwa razy macie i tu jest dzieci, a więc po je Anię albo Lenkę, albo Pawełka, albo Aleksa proszę wybrać jedno dzieciątko. I uwaga, ta konkurencja będzie polegała na tym, kto szybciej zje babeczkę. A więc gotowi? Tatusiowie.